Siema widzowie, jesteśmy na moim kanale Janekoki trzy sześć siedem, a dzisiaj będziemy grać w Minecrafta z kolegą.
Siemano.
Mówi siemano do was widzowie. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować i zalajkować, bo w tym roku chcę zdobyć tysiąc subskrypcji, bo bardzo chcę, bo będziemy nagrywać piosenkę na was na tysiąc subskrypcji. No, a chcę chyba mieć te tysiąc subskrypcji, a my, wy może chcecie yy, mieć filmik. Sry, no, filmik i piosenkę. Hardkorowy filmik i piosenkę. Hard... Ty, jest dzisiaj taki upał, co nie?
No jest. Jest tu gdzieś cobblestone? O, jest.
Ja też mam, ja.
Myślałam, że tam jest wioska, ale nie. Masz cobblestone?
No.
Gdzie, a gdzie ty jesteś?
Takiej jednej kopalni, ale tam jest wodna.
Aha.
Dobra, widzowie, my już idziemy robić kamienne itemy, a wy teraz wbijcie i zostawcie subskrypcję. I usunąłem jeden filmik z Minecrafta, więc dzisiaj nagrywam. I nagrywam yy, ten filmik z nowym sprzętem. Chociaż będzie bardzo dobra jakość. Będziecie mnie mocno słyszeć. Może tak nawet Wiktora. Ja już lecę chyba do Wiktora. I idę z nim. I idę z nim. I idę z nim po prostu coś porobić. Pamię- Będą takie losowe, będą codziennie odcinki i nagramy, na przykład dzisiaj ten nagramy, ale wstawiamy co jeden dzień. Więc jakąś godzinę jakby, że będzie sześćdziesiąt sześć dni, a to jest jakby godzina, więc wiecie. Czemu shiftujesz?
Ja nie.
A nie, nie shiftuję. Widzicie nasz, widzicie nasze ekrany? My też swoje, bo my gramy na moim PlayStation cztery.
Piszcie w komentarzu, czy wolicie PlayStation czy Xboxa.
Ja P S A, bo P S A mam od pięciu, sześciu lat.
Ja też wolę P S A.
P S to w ogóle on szybciej lata niż yy, ten, niż...
Gdzie jesteś?
Ja jestem na tym, co jest... Niż... Jest po prostu szybsze niż Xbox. O, o to mi chodziło. Jestem w tej kopalni, co zawsze bardzo blisko są złota i żelaza nawet dużo.
Dobra.
Ja widzowie nie wiem, gdzie weszłem i teraz utknęłem. Jestem cały spocony.
Ja mam całe ręce mokre.
No ja mam całą mokrą głowę, całą mokre ręce i bluzkę.
Gdzie jesteś? Nie, to myślałam, że mam to... O, widzę twój nick. Dobra, idę do ciebie.
No siema.
Siema. Gdzie ten cave'ik?
Widzę tego. Tu jest, ale tam, tam jest wodny.
A, wolny?
Dobra, my widzowie lecimy jakoś dalej.
Ale...
Już.
Jak będzie coś ciekawego, no to będzie coś ciekawego. <laughs>
No dobra. Widzowie i w ogóle to im... To mam taki... No fajny sprzęt z mikrofonem, więc dlatego mnie bardzo dobrze słychać. Mówiłem, że mam z mikrofonem bardzo dobry sprzęt. Już cztery minuty minęły.
No.
Wy może oglądacie to wtedy, kiedy minęły te cztery minuty i kilka sekund, ale my to robimy. Mam trochę chrypkę, bo specjalnie robię chrypkę, bo taki ładniejszy głosek. Ja nie wiem, po co wspinamy się na górę, ale po prostu.
Ja też nie, bo tutaj nic ciekawego za bardzo nie ma oprócz cave'ów.
Jeju, ja jestem taki mokry jak wczoraj.
Nie no, wczoraj byłeś bardziej, bardziej spocony.
No wiem. Widzowie! Będę teraz...
Ej, bo ja zaraz jedzenia nie będę miał.
Ja będę miał.
A ty masz coś do żarcia?
Co ja nie? Ale ja mam.
O nie.
Bo ja chłopie chodzę zwykle.
Ja zaraz nie będę ten. Nie będę mógł biegać. No i nie mogę biegać. Nice.
No to po co tak dużo biecha- biegałeś? Widzowie, napiszcie hashtag bieganie w komentarzach. Jak ktoś napisze, to będzie koks.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Jestem koło tej... A... Musisz mnie znaleźć, wiesz? Ja zbieram tylko...
No to stój w miejscu.
Nie, ja sobie chodzę.
No to jak mam cię znaleźć?
No masz, jakoś.
Jak? Jak da się ciebie znaleźć?
Widzowie. No, mam już terakotę kolejną.
Ja zaraz zginę od... No nie mam żarcia, no.
No ja też nie mam żarcia.
Ja bym najchętniej teraz tam wrócił i sobie pozbierał trochę żarcia.
To co, wracasz czy nie?
Nie wiem.
Ja widzę, że po prostu sobie chodzę, bo mi jest lepiej. U Wiktora jest na ekranie trochę słaba jakość, że nie... O, ja mam wioskę, a nie.
<laughs>
Bo to widziałem crafting i jakiś domek, a to naprawdę nie było wioska. Mi tak się przewidziało. No widzów może też. Ten, co zobaczył, to po prostu.
Ja...
Bo ja spadłem. Ja widzowie muszę, mam tylko jeden głodek do biegania, więc nie mogę biegać.
Ja...
Jest, mam sawannę.
Masz?
Mam. Tylko że ty jesteś ode mnie bardzo daleko.
Ja, no więc w tym jest... O, lala. Ojciec mam, widzowie. By...
O, jest trochę lepiej, jak usiadłem, bo cały czas stałem.
Ej, a tak z ciekawości to ty ten...
To ja co?
Mm, zapomniałem, co miałem powiedzieć, więc może mi się przypomni i powiem. Bo zapomniałem.
O, mam owcę.
Masz?
No.
O nie.
Ty jesteś daleko, więc ci nie dam jedzenia.
Ja, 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 ja.
Dobra, ja widzowie idę po prostu gdzieś daleko.
Czemu nie mieliśmy razem przechodzić Minecrafta?
No, ale my w sześć dni, dni nie przyjdziemy Minecrafta.
Sześć dni.
No, ale jakby nagramy teraz, będziemy grać po dziesięć minut, a filmiki każde będą po dziesięć minut. Może jeszcze ja coś zmontuję. Albo utnę. Za chwilę... O, mam dwie dy... cztery dynie. Czyli mam blis-, czyli mam blisko wioskę.
Co?
Muszę sobie przypalić żarcie, bo mam tylko pół głódka, żeby, żeby już nie biegać. Ja po prostu, ja tylko chodzę.
Czemu tu nie masz żadnego żarcia? Nic tu nie ma!
No bo na tym biomie nie ma jej zwierząt, może są tylko kurczaki.
To są jedynie lamy albo króliki.
No to króliki też dropią mięso.
No tak, no ale to też rzadko mam jakiegoś cave'a, no. Nie, zaraz zginę.
Ile masz głódków? Dwa, co jest? To nie tak szybko zwiniesz.
Mam żelazo.
Za kilka minut będziemy już kończyć odcinek.
Co? Dopiero zaczęliśmy.
No jest już osiem minut i pięć... dziewięć minut już jest.
No ale dopiero zaczęliśmy.
No tak. A ja mówię, a ja mówię, że powiedziałem powoli, a po pierwsze to ja mówiłem, że o dziesięć minut będziemy kończyć coś, co dziesięć minut będziemy kończyć odcinek.
To czemu już kończymy?
Dobra, ja...
Ale, ale ten, urywamy, a nie kończymy. Czy urywamy, czy kończymy?
Dokończymy.
Czemu?
No czemu nie?
No mieliśmy przejść Minecrafta.
No mamy przejść Minecraft, ale będziemy urywać, że tak, że kolejny odcinek będzie. Ja nie wiem, czy ja nie dednę.
Nie! Prawie zginąłem, Boże, prawie do cave'ów.
Ja też prawie tak.
Ej, nie mamy łóżka. Ej! Jezu! Prawie do cave'a wpadłem i bym dead.
Będę się bił z żywymi mobami. Będę karate kid robić.
Karate Kid.
Lamy. Kolejne lamy, widzowie. No i już kończymy. Nara!